Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiejsze czytanie chciałabym poświęcić związkom duchowym, ale bardziej chciałabym się skupić na Waszych panach, czyli chciałabym omówić z Wami związek duchowy, ale od strony tego Waszego, no właśnie, tego Waszego pana, tego Waszego partnera duchowego bądź partnerki duchowej, jeżeli jesteś jeżeli jesteś mężczyzną, czyli jak sytuacja w tym związku duchowym wygląda po stronie waszego partnera, waszej partnerki. To znaczy, ta osoba rozpoczyna coś nowego, coś, co będzie dla niej korzystne również pod tym względem materialnym, finansowym. Może to być coś związanego z pracą. No właśnie, może ta osoba rozpoczyna tutaj coś wchodzi w coś, możliwe, że wchodzi w jakiś projekt, w jakiś układ tutaj związany z pracą, który przyniesie jej korzyści, tutaj jakieś korzyści finansowe. Całkiem możliwe, że ta osoba rozpoczyna jakiś nowy związek. Możliwe, że już zaczęła tutaj ten nowy związek, tylko teraz czeka. No właśnie, czeka na efekty swoich działań, czyli tutaj, no właśnie, ona już zasiała ziarno i zaczęła dbać tutaj, troszczyć się o to, żeby coś z tego ziarna tutaj wyrosło, żeby jej praca, czy jego praca tutaj przyniosła jakieś efekty.
No właśnie, żeby coś, no właśnie, ona tu zaczęła robić coś, żeby tutaj coś się rozpoczęło pod względem takim uczuciowym, emocjonalnym. Naprawdę mi się wydaje, że tutaj chodzi o jakiś związek, o jakąś relację uczuciowo, być może tutaj miłosno. Tutaj chodzi o relację, o związek, gdzie w grę wchodzą uczucia, gdzie w grę wchodzą emocje. Tu na pewno ta sytuacja, czy też rozpoczęcie tej sytuacji zakończy jakieś trudności w jej życiu, jakieś trudne doświadczenia, czy też sytuacje, przez które ona przeszła. I wreszcie nadejdzie coś, o czym ona myślała, co planowała, być może na co czekała od dłuższego czasu. Tutaj ona wejdzie w związek z jakimś mężczyzną albo kobietą, jeżeli to jest mężczyzna, ale będzie to związek dwojga ludzi połączonych sprawami finansowymi, materialnymi, czyli Was połączą jakieś sprawy tutaj finansowe, materialne, na pewno połączą jakieś pieniądze, ale połączą też uczucia. Tutaj w grę wchodzą też uczucia. W grę wchodzą również pasja, namiętność i pożądanie, czyli Was połączą bardzo silna pasja, tutaj namiętność i pożądanie. Tutaj on sprawi, że Wasza sytuacja, która być może do tej pory nie była dla niego korzystna albo szczęśliwa, może on nie był zadowolony z tej sytuacji, to ulegnie zmianie. No właśnie, on zrealizuje swoje plany i to sprawi, że on będzie szczęśliwy, będzie miał wiele powodów tutaj do szczęścia i do radości. On do Was przylgnie. No właśnie, on do Was przylgnie. Tutaj on otworzy się nie tylko na Was, ale również na swoje uczucia, czy też na swoją miłość do Was, którą będzie Wam ofiarował. Ten mężczyzna będzie odbudowywał swoje życie od nowa, będzie tutaj stawiał je z powrotem na nogi. No bo mam wrażenie, że do tej pory jego życie stało na głowie albo stanęło na głowie i on teraz będzie je jakby z powrotem stawiał na nogi, bo być może tutaj wydarzyło się coś niespodziewanego, coś szokującego, co postawiło jego życie do góry nogami, czyli tutaj postawiło na głowie i on teraz będzie z powrotem to życie stawiał na nogi. On będzie też na zgliszczach czegoś starego, czegoś, co już się rozsypało, czegoś, co już runęło. Będzie budował coś nowego. Tutaj dojdzie między wami do jakiegoś spotkania, do jakiejś komunikacji, która będzie spełnieniem jego marzeń albo też waszych wspólnych marzeń. I tutaj ta komunikacja rozstrzygnie zakończy, rozstrzygnie waszą sytuację. Tutaj być może coś doprowadzi do końca. On zasiał ziarno i teraz zbierze obfite plony. Na pewno obfite też pod względem finansowym, materialnym. Prawdopodobnie jego majątek zostanie pomnożony, tutaj powiększony o wasz majątek, bo tutaj jest jakieś połączenie, was, to co miałam, was połączą sprawy materialne, sprawy finansowe.
On odzyska tutaj równowagę i stanie na nogi. To, co mówiłam, że on stanie na nogi tutaj życiowo, odzyska równowagę, uwolni się od bólu i cierpienia. Wy stworzycie związek, który będzie w pełni szczęśliwy. Będzie to związek partnerski, oparty na współpracy i równomiernym partnerstwie. To jest mężczyzna, który sporo przeszedł. Tutaj doświadczył wiele bólu, wiele cierpienia i on potrzebuje czasu albo potrzebował czasu, żeby się uleczyć, żeby tutaj wyzdrowieć i do tego uzdrowienia tutaj, czy też uleczenia, on potrzebuje delikatności. On potrzebuje też tego, żeby docenić swoją, on potrzebuje docenienia swojej wartości, dostrzeżenia tego, jakim jest wartościowym człowiekiem. On tego nie dostrzega albo nie dostrzegał, ponieważ jest tak zajęty, tak zapracowany, że nie ma tego czasu tutaj, żeby to dostrzec. Czyli on potrzebuje czasu na to, żeby dostrzec swoją wartość i ją docenić. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i bardzo serdecznie zapraszam Was na mój następny, to znaczy na moje następne czytanie.